Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dziś przygotujemy klasyczne carbonara bez dodatku śmietanki, które zrobimy w 15 minut. Zapraszam! To co? Zaczynamy. Przygotowanie zaczynamy od ugotowania makaronu. Na początku solimy wodę. Moja już się gotuje, pozwoliłem sobie wstawić ją wcześniej, więc wrzucam od razu makaron. W międzyczasie kroję sobie bekon i rozgrzewam już patelnię. Do przygotowania carbonary najlepszy jest surowy bekon, w boczek bądź wędzony. Ja używam akurat wędzonego, ale surowego. Jest tu go około 130 gram. Kroimy go w kostkę, w paski, jak wolicie. Ja akurat kroję go w paski, nie dość grube, ale też nie za cienkie, żeby było czuć ten bekon, jak będziemy jedli makaron. Ok, czekamy, aż patelnia się rozgrzeje. W międzyczasie też pilnujemy naszego makaronu. Pamiętajcie, aby makaron gotować al dente, dlatego że on dojdzie jeszcze chwilę na patelni, a poza tym taki rozgotowany makaron słabo się je moim zdaniem. Al dente lekko taki twardawy, troszkę, że tak powiem, chrupie, ale jest w porządeczku. Myślę, że tak około 5 minut i będzie gotowy. Ok, nasza patelnia się rozgrzała, więc przekładamy na nią boczek. Słyszymy, jak skwierczy. Zmniejszamy ogień i podpalamy go na małym ogniu, żeby puścił też trochę tłuszczu. Ten tłuszcz potem połączy nam się z sosem i doda takiego fajnego smaku. Podsmażając boczek pamiętamy o tym, żeby go mieszać, żeby się nie przypalił, ale żeby był zarumieniony z każdej strony. W międzyczasie będziemy przygotowywać sos do carbonary. Ja uwielbiam carbonarę, ale uwielbiam właśnie taką klasyczną carbonarę, czyli nie taką, jak podaje się w niektórych knajpach, że jest dodawana śmietanka, żeby ten krem był taki gęsty, ale żeby też jajka, często gęsto nie dodaje się jajek, tylko śmietankę, żeby po prostu jajka się nie zważyły, nie zrobiła się jajecznica, bo to jest najważniejsze, żeby uważać z jajkami, gdyż jeżeli będzie za wysoka temperatura makaronu i boczku, to po prostu zrobi nam się jajecznica. Więc do miski wbijamy 2 jajka. Do tego dodajemy 50 gram startego parmezanu. Mieszamy wszystko.
Dodajemy trochę świeżo zmielonego pieprzu. I oczywiście w międzyczasie kontrolujemy cały czas nasz bekon i makaron. Makaron zaraz będzie gotowy, więc będziemy dalej działać. Na razie pilnujemy boczku, aby się nie przypalił, ale żeby ten tłuszcz się wytopił. Ok, makaron nam dochodzi. Boczek też już jest podsmażony, więc zmniejszamy ogień. I będziemy dokładać od razu makaron. Nie przecedzamy, tylko od razu prosto z garnka wyciągamy nasz makaron i przekładamy na patelnię. Dodatkowo razem z makaronem dojdzie troszkę wody z gotowania, więc też nam potem zagęści to sos. Ok, lekko przemieszamy na ogniu jeszcze ten sos z boczkiem, żeby nabrał jego aromatu. Lekko podsmażymy, ale dosłownie chwilę. I teraz najważniejszy ruch. Musimy wyłączyć gaz, pomieszać makaron i chwilkę odczekać, dosłownie 10-15 sekund, aby makaron z patelnią troszkę ostygł, dlatego że w tym momencie jest za wysoka temperatura i żółtko nam się zetnie, zrobi nam się po prostu jajecznica, a nie o to nam chodzi. Chodzi nam gładki krem. Więc chwilę czekamy. Temperatura nam spada. Parmezan z jajkiem przygotowany. I teraz śmiało możemy wlewać. I od razu mieszamy. Dokładnie, żeby i szybko, żeby po prostu nie robiła się jajecznica. Widzimy już, jak parmezan zaczyna się rozpuszczać, robi już takie białe plamki. No ale jak pachnie. Mamy wymieszane. Potrzebujemy teraz tylko talerz. Przekładamy nasz makaron.
Ścieramy na górę odrobinę parmezanu. I dekorujemy jeszcze świeżo zmielonym pieprzem. Gotowe. Oczywiście zalecane jest od razu spróbowanie. Pycha. Parmezan, czuć jajko, czuć bekon, makaron jest ugotowany al dente. To jest to, co lubię. Polecam. Szybki obiad, 15 minut i macie gotowe. Dajcie znać w komentarzach, czy już robiliście carbonarę i jak robicie, czy robicie z samym żółtkiem albo jajkiem, czy też ze śmietanką. Oczywiście pod filmikiem zostawcie łapkę w górze i zasubskrybujcie mój kanał, to poszerzy moje zasięgi. Do następnego, cześć!